Nie no, kurde, bez zabawy teraz, tylko na poważnie już. Na fokusie muszę przycisnąć do samego końca. To co? Gotowi?
No,
Mhm.
Tak, tak.
No to jeszcze jeden restarcik i live.
Tak jest, mapka numer dwa.
Tak jest.
Dobra, ej, teraz muszę, bo jest mi głupio.
Good luck, have fun.
I nawzajem, dziękuję bardzo. Jazda. Na który B S idziecie, powiedzcie.
Yep.
Od razu, co?
E, na C.
Nie ma takiego. Kurde, ale jak coś, to nie możecie tak raszować.
Skup się, Piotrek, dobra?
Ja pierdzielę. Nie no, po prostu hit.
Skarpetę.
O kurde.
No ja...
No i
Co on mi daje, no? Proszę to wyłączyć. Pierdziel, jaki oszust. Co to za fejki są? Ty, co wy robicie? Ej, jak oszukują mnie. Co za gnoje.
O, na blisko. Po prawej.
Oj, przepraszam.
Smoku.
Flashuję.
No, no jakim cudem? Przecież to jest niemożliwe! Ten na flashu mnie zabijam, dwa H P mu zostawiam. Przecież to jest jakie... Nie wiem, coś, coś to oszukuje, ty.
Masz za swoje.
Jaki taktyczny fleszyk poszedł.
<laughs>
Nie, no nie wierzę. Ej, nie możecie rzucać fleszy. Jak coś.
Smoke chyba. No. Wychodzi ze smoka. Nie mogę skanować.
Cofnijmy.
E!
O kurde.
Dobra, zero, zero ma.
<gasps>
Aj, osiemdziesiąt jeden.
Ja pierdzielę.
Mam maczka tutaj. Na respie maczek.
Ale bym zjadł. Poczekaj, już idę po niego.
No, takiego. Wielka. dwadzieścia siedem.
Uff. Ej, pójdę A teraz, patrzcie. Teraz na bank będzie A, bo z pierwszej rundzie mi się udało, teraz mi się nie udało, nie udało rundy i teraz sto procent jest A. Dobra, midem, midem, cholera jasna.
Nie bijcie się, bo ja myślę, że to i tak gdzieś jest.
Ja pierdzielę, ale jaki timing w ogóle, <laughs> co to ma być?
Nice.
Ci mi uciekli, ten mi wyszedł, kurde, idealnie po tym jak flash wybuchł. Nie no, hit. Patrzcie teraz na tą zagrywkę I Q dwieście. Patrzcie to.
Jest, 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 jest.
No nie, no nie wierzę.
Nice.
Przechodzi przez tego smoke'a wariat, no. Muszę wygrać tę pierwszą połowę, bo później zabraknie rund.
Cholera jasna. To niezłe.
O!
Co ci goście robią?
Poczekajmy.
Wyszedł. trzydzieści mniej ma.
O kurna, sorry!
Na dół, na dół, na dół.
Nie!
Na drabince jest.
Ale nie jest, on mnie zabił.
No kurde.
Będzie to tu może skanować w ogóle.
Schody jest.
Jest schody, no. Po co ten smoke?
No, smoka rzuca.
Dupy smoke.
Jest smoku.
No przecież kurde!
Mam cię.
Nice.
Co jest? Ten trik miał zero piętnaście na pierwszej mapie, co ty nie możesz tak grać?
Taktyczny smoke.
Jakie miałem? Cztery, cztery miałem w poprzedniej mapie.
O matko boska.
Ale mleko dostałem.
No właśnie.
Schody B.
No przecież nie da się tak! Ja, ale mi to wnerwia już ta gra. <laughs> Nie chcę w to grać więcej. Będziemy grali rewanż, dopóki nie wygram. Znaczy się wnerwię.
No wychodzi.
O kur... Na drabince był. O, się przestraszyłem.
Kurczę, paka.
O kurde.
dwadzieścia siedem.
Drabinkę cały czas.
Nie no. Jezu, ja tej mapy dobrze nie znam.
Czekajcie, czekajcie.
O, o, o.
Oj. Co robimy?
To bomby.
Dawaj na trzy. Raz, dwa, trzy. Aaaa.
Już?
Prawie.
Prawie jak Rambo.
Ale ten, ale ten, powiem ci, ten okrzyk tak mnie przestraszył, że prawie się odwróciłem w ogóle w drugą stronę.
Plan był dobry.
Weź się.
Nice.
O.
No wariat. A ja bez defa, kurde, w dodatku jeszcze. Ja pierdzielę. trzy siedem. Ninja bez defa. Nie, no już puszczałem właśnie, tylko że mnie zabijał w tym momencie, jak puszczałem. Zacząłem, że nie mam defa, to kurde puściłem, tylko że co z tego, nie?
A coś rzuca?
Z C T. Wcelowany.
Dobra.
No kurde.
To figura.
Nie, no przecież wirus to jest wariat.
Kurde!
O Boże, co ja robię?
Nice, nice!
<laughs> Nie no, tragedia. Matko Boska, co ja robię?
Easy.
A chciał się odkuć.
No chciał, chciał. Ale nie wyszło. No kurde.
Za nami, za nami już jest.
Ziemniak.
Gdzie uciekasz?
Leży. Nice. Easy, easy, Izak.
<laughs> Nie no dobra, już po prostu... Ugh, tragedia. Co ja robię? Nie no, niemożliwe.
Jezu, jak się wystraszyłam.
No kurde.
Za tobą.
Gdzie on jest?
No nie kurde!
Aha, ja nic nie słyszałem, kurde.
Na sajdzie był.
Z każdej strony mi idą. Dobra, teraz muszę wygrać te dwie rundy. Koniec zabawy.
Ten Tinek wziął to do siebie, jak mu powiedziałeś, że miał zero piętnaście.
No.
Nie ma takiego bicia.
Niestety. No jaki flash, no przecież to jest hit, jak on się odbił w ogóle z dupy.
Uuuu.
Solo.
Taki rzucony był, dobrze.
Płakać mi się chce. Czat, wiecie? Płakać mi się chce. To jest trudniejsze niż myślałem jednak. Bo tutaj, kurde, ten wallhack, dostajesz flasha, dostajesz flasha i to jest, to jakby to nie ma tak łatwo. To jest ten problem.
Oj.
Wsadź.
Na sajdzie?
Wstajcie w jedno.
Ta.
No chyba sobie kurde jaja robicie ze mnie!
Mam cię!
Dwa mołotowy poszły.
Nie no, przecież to jest hit, jak mnie zjarali.
<laughs>
To jest niemożliwe. Kurde, no przecież jeszcze dziesięć palaków przerzućcie. Ja pierdzielę, no co to? No mam
Teraz ciężko.
Coś mu nie idzie.
comeback do zrobienia, wam powiem. Dobra, pokażę wam teraz, co trzeba zrobić, żeby wygrać taką grę. Czy poczekać na odpowiedni moment.
<laughs>
O!
Nie, no proszę.
Uuu. Odkuł się.
Zawał.
Comeback. Będzie robiony, słuchajcie. Tyle wam powiem.
Mleko.
Kurde, nic.
No chance.
Dobra, gdzie jest ten ostatni? No tu jesteś, mordo.
Nie ma go. No chodź. <laughs>
Proszę bardzo.
Mówisz masz. Jest. Kitra się do lewej, do lewej się kitra.
W schodach.
U.
Kur.
Chyba nie ma co go raszować, co to tutaj.
Nie no, zapraszam. No co wy? Zdenerwowałem się. Wam powiem.
O kurde.
Dobre najdy poszły.
Trochę <laughs> granat nie pyknął.
Dobre najdy poszły.
Ty, jaki support tam w ogóle?
Nie miał aż.
Kto to tak?
Nie miał fleszyka.
E, Mój flash był.
O kurde, a dogadaliście się o tego flasha, czy nie?
Nie, no to...
Nie miał flesza.
Ale jakie to było ładne. Ty, fleszek poleciał, drugie sobie piknęło, potem flashu eleganckie.
Nie miałeś mleka?
Widziałem flasha trochę, więc się odwróciłem, ale...
Aha.
Ale było tak niebezpiecznie, wam powiem, po tym flaszyku.
Kurde, trzy flash.
Jest tu.
Ja zapomina.
Kurde, w T R jest jakoś dużo łatwiej, to jest niesamowite, no.
Czy masz wallhack?
To jest niesamowite, że to teraz jest tyle łatwiej niż w C T.
Stójmy na jednym bombsite i czekajmy. Jak zaplantuję na drugim, to idziemy razem wszyscy.
No jest to jakaś opcja na pewno. O kurde.
Cofnij, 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 patrz się przecież.
Ten jak skacze, wirus wariat. No przecież hit.
Nie ma tu go.
Gdzie nie ma go? Jak byłem.
O Jezu!
A! Plecy?
No ten Tinek przed wyjaśnić, no nie wierzę.
Mam cię.
Skubany, już przesadziłem.
Kurna, osiem fragów.
Ech, no ten Tinek się denerwował po tamtej mapce chyba.
Zielony dobry.
Rozgrzany, rozgrzewka to była.
Taki, taki, nie no taki klacz to trzeba wygrywać, cholera jasna. To nie ma to tamto.
To wasz smoke?
Mój, no.
Po co? To nam ogranicza tylko widoczność, że świeci przez smoke.
A na co tak?
Kurde, przeskanował.
I dostał Polaka tam?
Nie no.
Kurde, mnie widziałeś już? Znaczy widziałaś?
Tak, wystawało ci pół głowy.
O kurde, nie wiedziałem, że tak widać.
Mało ma.
Cholera jasna.
Wziąłem się kurwa kitra teraz.
Izak, mógłbyś mnie teraz nie zabijać?
<laughs> Ale muszę.
No ale spójrz w tabelę.
<laughs> Blisko.
Ohoho. No faktycznie to jest dobry moment w sumie.
Nie, no nie zabijaj.
Ja też jestem na, na dobrej drodze.
<laughs> Nie, to Douglas jeszcze masz daleko, spokojnie.
No tak. Trzy rundy. O, jestem.
No kurde, bladek nie nakrył. No patrz tego wirusa gnoja, no.
Dalej tam siedzi?
O, sorry, flash.
Nice.
O, patrz kubańca.
Kur... Kur...
Smoke, smoke.
A już tak myślałem, skanować smoka.
No to mógłbyś mnie trafić, powiem ci. Jakbyś tak skanował.
Wirus to wariat, nie?
Na surowy ogień.
Jak?
A wszedł.
Na A siedzi.
No kurde.
Co ty narobiłaś?
Wstałam.
Zapominam się, że przecież ma wallhacka.
Dostał dwadzieścia.
No przecież jak on skoczy, wirus!
<laughs> Dobrze.
Skoczy,
To jest dobra taktyka.
A którym się defuje, o?
kurde, no przecież to jest hit!
W podskokach.
Ja pierdzielę.
Ja powiem wam, że jest teraz obstawianie na czacie punktami i na Izaka jest osiemdziesiąt dziewięć procent. Ale po tej rundzie może się coś zmieni.
Kurde, no muszę teraz wygrać sześć rund. Ja pierdzielę, smutno mi, no. Przesadziłem, przesadziłem. Kurde, no znowu, dwa na jeden. Ja rundy nie wygrywam, psia jucha.
Ale me moje metody działają. <laughs>
No wirus to skakanie to jest kurde masakra, no. Jeszcze, ale widzisz, ale ty skaczesz i mi trafiasz w locie przecież, to jest niesamowite.
Plecy!
Plecy.
Kurde.
O kur...
Kubice, dzięki za pięć subków. Dziękuję bardzo serdecznie.
Chciałem strzelać. Taktykę wirusa podjąłem.
A jaką wirus ma taktykę?
P dziewięćdziesiąt.
No co?
Nice.
Jak?
Ale mnie wystraszyłeś.
Nie, no jak?
Jezu, zawał.
To jest niemożliwe. Ja, nie, no dobra, już. Ja nie wierzę, że ty... Ja nie wiem jak. Z metra do ciebie strzelam w głowę i kurde dostajesz osiemdziesiąt osiem.
Ja jeszcze bez kewa.
Nie no, nie, to jest naprawdę, to jest nierealne. To jest niemożliwe.
Ja wszyscy moją taktykę.
No nie wierzę, no.
Dobrze.
Nice.
G G.
Nie!
G G.
G G W P.
Nie, no to jest, to jest smutne.
Dobra, dzięki wielkie za giereczkę.
Nie, no jestem załamany.
Dzięki wielkie za gierkę.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dzięki za gierkę.
Dzięki.
Dzięki, narka.
Nie, no niemożliwe to jest. Jak?